Czy to będzie dobry książkowy dzień? Tak, będzie bardzo dobry. No zobaczcie, o czym dzisiaj rozmawiamy. Mózg to jest książka autorstwa Wojciecha Grajkowskiego. Nie pierwsza zresztą, bo zobaczcie, mamy też Chorowanie i Zęby. To jest seria przekochana. Zawsze w grupie Aktywne Czytanie na Facebooku polecacie sobie właśnie zęby już od lat. Chorowanie jest trochę świeższe i mam nadzieję, że będziecie sobie polecać też mózg, jeżeli będą padać takie tematyczne pytania. To są książki pod patronatem Aktywnego Czytania. Wydawnictwo Dwukropek robi cudowną robotę wydając je, ale też doceńmy ilustracje. Kolejny Wojciech, tym razem Wojciech Stachyra, bo żeby opowiedzieć dzieciom o czymś tak skomplikowanym jak no właśnie praca mózgu, warto wspomagać się nie tylko treścią, ale też właśnie obrazkami i tutaj dokładnie tak jest, zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam, gdzie o dbaniu o siebie, a uważam, że to jest książka, która pokazuje dzieciom, jak dbać o siebie, o to, co mamy najważniejsze, czyli nasze ciało i naszą psychikę, to wszystko pomaga nam autor zrozumieć. Zaczynamy od momentu, w którym mała ciekawska Zosia trochę się nudzi, więc mama pozwala jej skorzystać z komputera, żeby sobie właśnie o mózgu porozmawiać. I to, co jest super w tej książce, podkreślałam to w recenzji na blogu Aktywne Czytanie, my tutaj podążamy za dziecięcymi pytaniami, więc to nie jest tak, że jakiś mądry dorosły nas zarzuca informacjami, tylko dziecko zadaje takie życiowe pytania. No bo skoro mózg jest zamknięty w głowie, w naszej czaszce, to skąd w ogóle wie, co się dzieje na zewnątrz? To bardzo dobre pytanie. I tutaj mamy odpowiedź. Druga rzecz, która mi się podoba, to jest też takie porównanie czy pokazywanie na skojarzeniach, że na przykład nerwy są tutaj pokazane jako takie kable, takie przewody, dzięki którym informacje ważne dla mózgu się do niego dostają. Jest tutaj też bardzo dużo o tym właśnie, jak się dostają informacje do mózgu i co on z nimi robi. Skąd my mamy wiedzieć, kiedy na przykład uciekać, albo kiedy usiąść, kiedy jesteśmy głodni, kiedy jesteśmy zmęczeni. Jest na przykład też bardzo ciekawe tłumaczenie, dlaczego przebodźcowanie jest niedobre dla naszego mózgu i ogólnie dla naszego ciała. I z tego właśnie powodu wspomniałam, że to jest taka książka o dbaniu o siebie, bo wyjaśniając, co robi mózg, my też wyjaśniamy dziecku, jak my możemy go wesprzeć, żeby o niego zadbać, a tym samym oczywiście zadbać o siebie. I tutaj mamy takie odpowiedzi, nie są ogólnikiem a dla zdrowia, tylko mamy odpowiedzi, które dzieciom coś wyjaśniają, bo maluchy mogą sobie nawet czasem nie zdawać sprawy, że to, co się tutaj dzieje na obrazku, tak jak widzicie, jest bardzo, bardzo dużo dźwięków, Jest niezdrowe, może być wręcz niebezpieczne, a tutaj mamy to wszystko pokazane, kolejne i kolejne przykłady. O ruchu jest dużo, o odpoczywaniu, oczywiście jest też o tych informacjach, które dostajemy z mózgu, kiedy czujemy się zagrożeni, wtedy trzeba działać bardzo szybko, na przykład jak się oparzymy, nikt się nie zastanawia, o, czy to jest dobre dla mnie, czy nie, automatycznie cofamy rękę. A jeszcze zmierzam do takiej strony, która też mi się bardzo, bardzo podoba. O właśnie, są tutaj książki, jest biblioteka i a propos tych porównań, o których wspomniałam wcześniej, no bo Zosia w tych swoich pytaniach w końcu zadaje takie, ej, no dobra, no ale skoro ten mózg gromadzi aż tak dużo informacji, to czy on je tam wszystkie trzyma, wszystkie zachowuje? Skoro człowiek uczy się ciągle czegoś nowego i mózg to zapisuje, to czy w końcu nie zabraknie mu miejsca w tej bibliotece? Bo mamy tutaj porównanie zbierania tych informacji do biblioteki. No i tak jak w naszych biblioteczkach może zabraknąć miejsca, tak i mózg dba o to, żeby nie był zaśmiecony, zarzucony tymi książkami, czyli informacjami, między którymi no już nie będzie mógł się poruszać i już nie będzie wiedział, co się dzieje. Więc zobaczcie, ile tutaj jest dobrego, dobrych treści, które są pokazane pięknie, także na cudownych ilustracjach. Jeśli macie dzieci, które no są ciekawe, dlaczego muszą coś zrobić, na przykład iść spać, albo no właśnie o tym przebodźcowaniu, albo zadają pytania, dlaczego moje ciało coś tam, no to ja myślę, że takie rozmowy można zacząć od tej książki. To co? Czytamy?